Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Spotykamy się tu na szczególnie ważnej dla nas uroczystości. W przeddzień święta odzyskania niepodległości złożymy kwiaty pod tablicą patrona naszej szkoły, marszałka Józefa Piłsudskiego. Miał on nadzieję, że Polacy wybiją się na niepodległości i wiarą w wolną Polskę oraz odwagę, by o to walczyć. Podobnie jak Norwid uważał, że ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek. Oddając hołd naszym bohaterom, dziękujemy za dar wolności okupiony cierpieniem i walką wielu pokoleń Polaków. Uczymy się też od nich, że niepodległość jest darem bezcennym, jednak wolność nie jest darowana raz na zawsze. Uczmy się pamiętać, że naszą bezpieczną teraźniejszość zawdzięczamy tym, którzy na stos rzucili swój życia los. Józef Piłsudski powiedział, że kto nie szanuje i nie ceni swojej przeszłości, ten nie jest godzien szacunku teraźniejszości ani prawa do przyszłości. To dzisiaj mamy szczególną okazję, aby pokazać, jak potrafimy pięknie pamiętać. Złóżmy kwiaty.
Proszę panią dyrektor o zabranie głosu.
Kochani, jesteście wspaniałą reprezentacją wszystkich uczniów. Nie spodziewałam się, że od samego rana dzisiaj, w tak ważnym dniu, już będziemy obchodzili różnego rodzaju uroczystości i zajęcia związane z odzyskaniem przez Polskę niepodległości i z naszym wspaniałym patronem. Możemy być dumni z marszałka Józefa Piłsudskiego, który był wielkim Polakiem, wspaniałym patriotą, który tak wiele zrobił dla naszego kraju, był naczelnym wodzem i miał wiele odwagi w sobie. I tego Wam dzisiaj życzę. Życzę Wam wspaniałego przeżycia tego dnia, który razem z nauczycielami staraliśmy się, żeby był dla Was wyjątkowym dniem, inaczej, y, y, innej nauki niż każdego innego dnia, ale takiej, którą na pewno zapamiętacie. I niestety muszę to powiedzieć, życzę Wam bardzo dużo zdrowia. Cieszę się, że w tym roku jesteśmy i obchodzimy to święto w szkole i mam nadzieję, że do szkoły będziemy cały czas chodzić. Wszystkiego dobrego i wspaniałego święta szkoły. Dziękuję bardzo.
Baczność! Sztandar szkoły wyprowadzić.
O ile krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Przybyli ułani pod okienko, pukają, wołają, puść panienko, pukają, wołają, puść panienko. Całe płonie, o Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd?